Filtr polaryzacyjny to jeden z najczęściej polecanych filtrów fotograficznych i o ile filtry barwne czy filtry połówkowe powoli tracą bądź już zupełnie straciły na znaczeniu, w sumie zastępowane przede wszystkim edycją w postprodukcji, tak filtr polaryzacyjny ze względu na swoją specyfikę jest ciągle niezastąpionym narzędziem, jeśli chodzi o eliminację odblasków od gładkich powierzchni w kadrze, a także na solidne i bardzo widowiskowe podkręcanie kolorów, zwłaszcza liści, kwiatów czy nieba. No właśnie, ale czy zawsze jest on niezastąpiony? Cześć, witajcie serdecznie. Na tym kanale dzielę się z wami moim doświadczeniem w fotografowaniu natury i krajobrazu, żebyście mogli robić lepsze zdjęcia każdym aparatem bez bezsensownego wydawania pieniędzy. Zapraszam do subskrypcji, jeśli interesują Was takie tematy. Oczywiście, jak wszystko w życiu, polaryzator ma też swoje wady. Po pierwsze, działa on najlepiej, gdy ustawimy obiektyw prostopadle do słońca. Wtedy jego działanie jest najsilniejsze. Jeśli jednak chcemy fotografować pod słońce lub z kierunkiem padania jego promieni, to trudniej będzie uzyskać oczekiwany efekt. Po drugie, w wyniku tego, że działa on właśnie kierunkowo, to na szerokokątnych obiektywach efekt będzie najsilniejszy w tym miejscu kadru, które jest prostopadłe do słońca, no i będzie stopniowo słabsze, im dalej od tego punktu będziemy w kadrze. Powoduje to nierównomierne i przede wszystkim nienaturalne przyciemnienie nieba z ciemnym kołem pośrodku kadru wykonanego właśnie takim szerokokątnym obiektywem. Jak zwykle też przy czymkolwiek montowanym w torze optycznym, dodatkowe warstwy szkła zmniejszają ostrość, kontrast i zwiększają szanse na niechciane odblaski. Takim ostatnim problemem jest też to, że tak samo jak trudno jest uzyskać ten efekt w obróbce, tak trudno jest też go usunąć, więc wszystkie zmiany w obrazie są inwazyjne i nieodwracalne. Tak więc, jak widzicie, są sytuacje, gdzie ten filtr może nie wystarczyć, gdy fotografujemy nieprostopadle do promieni słonecznych. Nie zawsze możemy go użyć na obiektywach szerokokątnych. No i dodatkowo musimy go nosić, zakładać, obsługiwać, zdejmować, nie mówiąc już o tym, że po prostu musimy go najpierw kupić. I o ile do eliminowania odblasków nadal, myślę, warto sięgnąć po polaryzator, to aby uzyskać już ten efekt ciemnego nieba, możemy spokojnie wykorzystać narzędzia edycyjne, które zresztą w ostatnich latach zyskały nieco funkcjonalności. Zobaczmy zatem do Lightrooma, gdzie pokażę Wam przynajmniej dwie metody radzenia sobie z niebem oraz generalnie poprawianiem kontrastu i nasycenia. Jesteśmy w Lightroomie. Brałem to zdjęcie nie tylko dlatego, że ma tutaj spektakularne niebo, ale także ma niebieskie morze, tudzież ocean. I generalnie jest trochę trudniejsze do ustawienia niż zdjęcia, na którym mamy tylko niebo. Więc zazwyczaj możecie sobie trochę te zadanie uprościć. Tutaj zrobimy trochę trudniej. Na dzień dobry pewnie zauważyliście, że to zdjęcie jest strasznie jasne. Jest to dlatego, że zazwyczaj fotografuję metodą Expose to the right, czyli staram się maksymalnie wpuścić światło tak, żeby zmieściło się ono w histogramie.
Jak widzicie, nie ma tutaj niczego przepalonego, ale na dzień dobry obniżę sobie całość o jedną działkę ekspozycji. Tak by to zapewne wyglądało, gdyby zajął się tym domyślnie automat. Co możemy zrobić? Zacznijmy od podstawowej obróbki, czyli ustawmy sobie mm, odpowiednie tutaj parametry. Wybiorę kamerę krajobraz, bo uważam, że to całkiem fajnie zawsze wychodzi, jeżeli chodzi o Canona. Balans bieli, wybierzmy sobie może tutaj któryś z tych białych elementów. Jest to dość ciepłe ujęcie, zobaczmy, może trochę w innym miejscu sobie to podbiorę. No dobra, może spróbujmy z takim odcieniem. Póki co myślę, że może być, może odrobinę je ochłodzę. O, wydaje mi się, że tutaj jest spoko. Mamy tutaj jasne niebo i ciemny dół, ponieważ akurat słońce świeciło z tyłu na ten piękny, piaszczysty bądź skalisty kawałek lądu i to mnie zainteresowało. Niestety miałem tylko osiemdziesiątkę piątkę, jeżeli chodzi o długość ogniskowej. No i zrobiłem takie zdjęcie. Tutaj te obszary są ogromne. No ale dobra, zacznijmy edytować, żeby wydobyć trochę tutaj tych szczegółów. Takim typowym, najprostszym sposobem na to, żeby wyciągnąć niebo, jest po prostu przejście tutaj do tych parametrów i czasami wystarczy nawet się pobawić suwakiem usuwanie zamglenia i to działa. Ale jak już mówiłem, tutaj mamy więcej innych rzeczy i chcemy, żeby to było bardziej celowane, więc zrobimy sobie to trochę inaczej. Zacznijmy od tego, że te jasne partie obrazów sobie troszeczkę już ściągnijmy w dół na tej ogólnej obróbce. Chodzi o to, żeby te wszystkie szczegóły, które są w chmurach, znowu nam się pojawiły. Zobaczcie sobie, jak te obłoki pięknie wyglądają i zmieniając podświetlenie mamy właśnie wpływ na to, jak one tutaj się zachowują, jakie mają szczegóły. Oczywiście później sobie to wszystko przywrócimy. Nawet zejdźmy do minus stu i później to wszystko sobie odzyskamy. Jeżeli chodzi o kolejne ustawienia, może dodajmy trochę kontrastu, obniżając ten poziom czerni. Ja sobie wciskając przycisk Alt patrzę, kiedy przesadzam i trochę powyżej tego najgorszego, najniższego momentu zostawiam czernie. Jeżeli chodzi o cienie, myślę, że na razie możemy zostawić. Wydaje mi się, że jest to dobry punkt wyjścia na obróbkę lokalną. Zanim przejdę do tej lokalnej, to jeszcze Wam pokażę, że bardzo często przy takich zdjęciach, gdzie mamy tylko niebo, można po prostu zejść do mieszalnika kolorów i tutaj sobie wybrać na przykład kolor niebieski i albo zwiększyć nasycenie niebieskiego i już mamy efekt nieco zbliżony do efektu właśnie polaryzatora, albo luminancję, czyli obniżamy luminancję, a zazwyczaj jest to kombinacja tych dwóch cech, żeby właśnie to uzyskać. Tutaj nawet całkiem nieźle to wyszło, ale spróbujemy to zrobić w inny sposób, żeby obróbka nieba nie wpływała nam zbytnio na obróbkę tego oceanu na dole. Przejdźmy do masek. Tutaj mamy wiele opcji do wyboru. Ja zacznę od standardowego gradientu liniowego i zrobię sobie jak gdyby filtr połówkowy, ale żeby tutaj nieco sobie ułatwić życie i nie modyfikować tych pasm górskich, to przetnę sobie to z maską nieba. I dzięki temu mam wybrane tylko niebo. Za chwileczkę nam te góry powinny zniknąć. Zobaczmy.
Tak, jak widzicie, całkiem sobie dobrze poradził. Możemy sobie podejrzeć, jakie części nieba zniknęły. No, myślę, że to wygląda całkiem dobrze. No i tak jak mówiłem wcześniej, warto po prostu zacząć od tych efektów usuwania zamglenia. Możemy sobie leciutko je podciągnąć, możemy sobie przejrzystość też tutaj zwiększyć i to zazwyczaj już nam daje dużo ciekawszy efekt. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, to po prostu popracować z kontrastem, zastanowić się, jak chcemy wyciągnąć te białe chmury, żeby były ciekawsze. No i też możemy, ściągając czernie, nieco rozbudować ten kontrast. Wydaje mi się, że to wygląda już całkiem nieźle i mamy całkiem dobry efekt. Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, to trochę podobnie jak wcześniej do tego mieszalnika kolorów możemy sobie wejść do punktu koloru. Lightroom w tej chwili nie umożliwia ustawień H S L w maskach, ale możemy wybrać dokładnie ten kolor, który nas interesuje. No i tutaj mamy H S L, bo mamy przesunięcie barwy, nasycenia i luminancji, który działa dokładnie tak samo jak panel H S L, więc możemy sobie tutaj wybrać, jak chcemy, żeby to niebo wyglądało. I tak samo możemy zwiększyć nasycenie lub obniżyć luminancję. Obydwie te rzeczy sprawią, że niebo będzie ciemniejsze. To jest niebieski kolor ma taką cechę, że zwiększając nasycenie również obniża się jego jasność. I jak zwykle warto troszkę jednego, troszkę drugiego suwaka ruszyć, żeby ten efekt uzyskać. No i jak widzicie, mamy to całkiem fajnie zrobione. Na zakończenie możemy się zastanowić, czy nie chcemy nieco popracować nad temperaturą, czy nie chcemy tego nieco ochłodzić. Może trochę te chmury na górze pójdą w tą stronę, żeby ta góra trochę lepiej nam grała, te szarości dobrze pasowały do reszty. No wydaje mi się, że w taki sposób wygląda to już całkiem dobrze. Oczywiście teraz na szybko powinniśmy sobie wejść i poprawić dół. Ja już tutaj nie będę robił jakichś strasznie wybitnych edycji, ale po prostu podniesiemy sobie tutaj lekko ekspozycję, żeby też nam to dobrze wyglądało. Może ten, oj, mm, może ten gradient dam trochę wyżej. Tu też niezbyt dużo. Poprawimy podświetlenia, żeby ta woda nam się nieco rozjaśniła. Na pewno musimy zadziałać też tymi bielami, żeby ta różnica między niebem a wodą nie była aż taka drastyczna. Możemy nieco też rozjaśnić cienie i punkt czarny obniżyć, żeby ten kontrast przywrócić. Możemy sobie teraz przełączyć te maski i zobaczyć, jak to wygląda. Ok, tu jest teraz trochę za jasno na dole, więc sobie zmniejszę nieco ekspozycję tego dołu. Chodzi o to, żeby nie było aż takiego dużego rozdźwięku pomiędzy tym, co jest na niebie, a tym, co jest na dole. Generalnie niebo powinno być jaśniejsze zazwyczaj. Więc jeszcze troszkę może sobie ten dół tutaj przyciemnię. Ok, myślę, że to wygląda już całkiem dobrze. Taką ostatnią rzeczą, którą warto rozważyć, to jest jeszcze specjalnie dodatkowy gradient na dole i na górze. Z shiftem możemy przytrzymać i nam się to wyprostuje. Drobnie obniżyć jeszcze sobie jasność na tych krawędziach, żeby zatrzymać wzrok. I to samo sobie zrobimy na górze.
Nie będą to jakieś wielkie zmiany. Chodzi o to, żeby po prostu zarysować, a może w ten sposób zarysować tutaj jeszcze nieco ciemniejsze niebo, żeby nam ten wzrok nie uciekał i podkreślić to, co jest na dole. Taką ostatnią rzeczą, którą możemy zrobić, to jeszcze dodać sobie tutaj na środku gradient taki radialny, żeby faktycznie rozjaśnić ten element, który przyciągnął moją uwagę na samym początku i główny powód, dla którego zrobiłem to zdjęcie. Jak zwykle nie muszą być to jakieś wielkie ruchy. Możemy też nieco sobie tutaj popróbować zmniejszyć przejrzystość i zamglenie, żeby po prostu rozjaśnić to centrum, żeby ono było takie promieniste i może podkreślić to, że tam pada słońce i nieco rozgrzać tą atmosferę, tam lekko podnosząc temperaturę. No i w ten sposób mamy podkręcony kolor nieba, jest on bardziej niebieski, zachowane mamy tutaj też gradient, jeżeli chodzi o to, jak naturalnie zawsze zmieniają się kolory, zazwyczaj niebo jest ciemniejsze. Udało nam się też trochę wyciągnąć chmury i możemy zobaczyć teraz, jak to zdjęcie wyglądało przed, jak wygląda po, przed i po. Jak widzicie, w bardzo łatwy sposób można odzyskać wiele detali, które znajdują się w pliku R A W, tylko należy je odpowiednio wywołać. Zastanawiam się, czy jeszcze nie rozjaśnić nieco całego zdjęcia. Tak, wydaje mi się, że teraz ono o, wygląda już naprawdę dobrze. Pokażę teraz drugą metodę, którą możecie wykorzystać. Zrobiłem tutaj już wstępną obróbkę, żeby drugi raz przez to nie przechodzić. A jeszcze ustawię krajobraz. I wchodzimy od razu sobie w maski i tutaj wybieramy zakres kolorów jako ten temat przewodni do zaznaczania elementów na zdjęciu. Jak widzimy, zaznaczyło nam to zarówno niebo, jak i cały spód, ale możemy sobie też po prostu odjąć ponownie z zakresem kolorów chmury, klikając na chmury i tworzy nam się nieco bardziej delikatny wybór. Zwróćcie uwagę, że trochę chmur jest dalej wybranych, ale ja bym się tym zbytnio nie przejmował, bo zobaczycie, że da nam to bardzo ciekawy efekt. Ale to, co chciałbym tutaj jeszcze zrobić, to przeciąć to jednak z powrotem z niebem, żeby wykluczyć cały ten spód na dole, który nam no, nie powinien być teraz modyfikowany. No i teraz pracując niemalże jak z typowym filtrem polaryzacyjnym, obniżamy sobie jasność tych elementów, które żeśmy wybrali. I zobaczcie, jakie ciekawe efekty tego nieba możemy uzyskać. Jak widzicie, no jest to nieco inny efekt właśnie przez to, że obniżamy jasność tych niebieskich części chmur, ale też mamy całkiem ciekawy efekt powyżej i wygląda to moim zdaniem nieco bardziej subtelnie, zwłaszcza obniżanie ekspozycji jako metody zmiany tutaj jasności tego nieba jest całkiem fajną metodą i wygląda na nieco bardziej naturalnie, tak jak działa właśnie polaryzator. Możemy teraz też zrobić jeszcze jedną maskę, tak jak poprzednio, korzystając z gradientu liniowego i ponownie usuńmy pozostałe części, przytnijmy to z niebem.
Ok, i możemy ponownie skorzystać z usuwania zamglenia. Delikatnie sobie to zamglenie usuniemy i poprawiamy przejrzystość, żeby właśnie te kolory tutaj nam się fajnie poprawiły. Teraz można by było jeszcze się zastanowić nad chmurami, czy im nie warto tego białego koloru nieco podbić. O, widzicie? Dzięki temu nasze chmury są bardziej takie jaskrawe i ten kontrast tutaj się robi nieco ciekawszy. To samo możemy zrobić z czerniami. To nam jeszcze nieco przyciemni niebo i dzięki temu mamy większy poziom kontroli. Tak naprawdę możemy jeszcze raz wejść i po prostu zaznaczyć przez zakres kolorów chmury i jeszcze raz sobie tutaj na tych chmurach popracować właśnie za pomocą, przetnijmy to z niebem. Nie wiem, czy do końca dobrze żeśmy trafili. Chyba ten zakres kolorów trzeba będzie zmienić. Wybierzmy sobie gdzieś tutaj wyżej. O, żeby tylko te chmury nam się wybrały. O, wydaje mi się, że teraz to jest całkiem dobrze. I możemy wejść z powrotem w ustawienia, usuwanie zamglenia i jeszcze sobie tutaj dodać tego wszystkiego, poprawić te kontrasty, jeszcze raz je rozciągnąć, tak żeby te chmury też dawały czadu. Wydaje mi się, że tutaj te biele trzeba mocniej właśnie podbić. No jak widzicie, to niebo na górze jest całkiem ciekawe. Możemy teraz sobie wejść w dolną część i tak samo jak w poprzednim zdjęciu je również tutaj rozjaśnić, żeby oczywiście niebo i dół dobrze ze sobą grały. Nieco rozjaśnimy je. Tu oczywiście trzeba podciągnąć biele, żeby ta jasność nam faktycznie nieco odpowiadała temu, co jest na niebie. Ciut ciemniej niż to, co jest w chmurach, ale jednak ciągle powinno to być dość jasne. Trochę zmniejszę ten, trochę zmniejszę ten gradient, żeby on aż tak mocno nie się nie rozlewał. Wydaje mi się, że jest to całkiem dobry efekt. Możemy tutaj nieco ocieplić też ten dół, żeby te kolory trochę tutaj ujednolicić. No i nieco też może rozświetlimy sobie te cienie, żeby one też dodawały więcej kolorów, chociaż widzę, że to ma więcej wpływu na tutaj na ten piasek, więc wchodzimy jeszcze z powrotem w te efekty mieszalnika kolorów. Nie, wejdziemy sobie tutaj w ten punkt koloru. Jeszcze spróbujmy sobie nieco rozjaśnić to morze. Patrzcie, wybrał się taki zielonkawy kolor. Zobaczmy, będę chciał gdzieś tutaj kliknąć. O, i chciałbym sobie tu nieco rozjaśnić i nieco to nasycenie zrobić. No nie przesadzajmy. Myślę, że teraz to wszystko wygląda ciekawiej. Chyba jednak jest za ciepły ten kolor wody. Ta piana na górze się wydaje żółta. Dalej jest żółta. O, o, gdzieś tutaj. Może te Odcienie. O, teraz wydaje mi się, że to wszystko wygląda lepiej. Można jeszcze dorzucić ten górny i dolny gradient, tak jak w poprzednim zdjęciu, ale szybko zobaczmy zdjęcie przed i po. Tutaj mamy tak wykonany ten wariant poprawy nieba i naśladowanie działania polaryzatora. Tu mamy to wcześniejsze zdjęcie, na którym ono było jaśniejsze. Tutaj mamy porównanie tych dwóch zdjęć, tą pierwszą i drugą metodą. Wydaje mi się, że ta, ta druga metoda daje bardziej realistyczne efekty, jeżeli chodzi właśnie o to zachowanie nieba, natomiast ta pierwsza nieco lepiej sobie radzi tutaj z łączeniem tych elementów na horyzoncie. Oczywiście ciągle możemy wejść jeszcze i sobie te kolory, które uzyskaliśmy, poprawić, tak? Czyli ja mogę spokojnie wrócić do tego zdjęcia, zobaczyć sobie tutaj na to niebo, wrócić do warstw, wejść na niebo i spróbować jeszcze raz taki sam efekt uzyskać. Możemy to zrobić właśnie poprzez obniżenie nieco tutaj świateł, ale wyciągając z powrotem biele do góry, rozjaśnić wszystko i być może nieco zmniejszając nasycenie, uzyskamy bardziej naturalny, neutralny odcień tego nieba i widzicie, te zdjęcia są już nieco bardziej podobne, tak? Czyli jak widzicie, za każdym razem jak coś robicie, możecie uzyskać nieco inne efekty, ale wszystko jest cały czas pod pełną kontrolą i jeżeli potrzebujecie, to po prostu możecie zawsze jeszcze sobie te zmiany wszystkie wdrożyć. Połączmy jeszcze raz i zobaczmy oryginalny plik, tak to się wszystko nam rysuje. Także jak widzicie, nawet jak nie macie polaryzatora, no to korzystając z szeregu narzędzi jesteście w stanie sobie to niebo tutaj nieco podciągnąć. Także jak widzicie, tworzenie dynamicznego nieba w Lightroomie zamiast za pomocą polaryzatora daje nam naprawdę nieco więcej swobody w podejmowaniu takich właśnie artystycznych decyzji. Zmiany możemy nanosić niezależnie od kierunku padania promieni słonecznych, no i też na zdjęciach wykonanych obiektywami szerokokątnymi. Oczywiście nakręcenie filtra wydaje się łatwiejsze i szybsze, ale nie zawsze można z niego skorzystać, tak jak już mówiłem wcześniej. Myślę też, że pewnym elementem utrudniającym edycję może być nieznajomość tych wszystkich narzędzi oraz funkcjonalności. Tutaj polecam mój kurs Lightrooma, na którym między innymi dokładnie omawiam wszystkie narzędzia, jakie znajdziecie w panelu edycyjnym. Myślę, że zamiast wydawać parę, paręnaście tysięcy na kolejny obiektyw, lepiej wydać ułamek tej kwoty i zainwestować właśnie w swoje umiejętności. Na pewno różnica na zdjęciach będzie dużo bardziej widoczna. Jeśli więc chcecie nabrać więcej pewności siebie, sprawnie wyciągać swoje fotografie na wyższy poziom, to zapraszam do sprawdzenia kursu. Jak zwykle dla Was w podziękowaniu za Wasze wsparcie tutaj przygotowałem zniżkę sto złotych z kodem JESTEMWIDZEM. Dajcie znać w komentarzach, jakie elementy edycji chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Poprzednio prosiliście o balans bieli, który już od kilku tygodni jest na kanale, a ja bardzo chętnie opowiem o innych aspektach edycyjnych. Jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!